Witaj na kanale Tarot Klucz do Poznania. Dzisiaj, moi drodzy, taki przekaz, co prosi o uwagę lub też co tutaj macie zainspirować w życiu. Grupa numer jeden, piórko ptaka wodnego, stworka wodnego. Grupa numer dwa, jarzębina i liść dębu. Grupa numer trzy, szyszka. I zacznijmy sobie od grupy numer jeden, skrzydła. Tutaj myślę, że ta karta przede wszystkim mówi o tym, aby nie dać sobie w życiu już więcej obciąć tych skrzydeł, aby pozwolić sobie na wzrost, aby też rozłożyć te skrzydła i wziąć z życia to, co Wam się należy, aby spojrzeć na swoje życie z perspektywy lotu ptaka, aby już nie odmawiać sobie jakby tego, na co bardzo długo czekaliście, aby już uwierzyć, że to jest odpowiedni moment na rozłożenie tych skrzydeł, nie tylko nad innymi, ale przede wszystkim nad sobą. I myślę, że to jest taki bardzo szczególny moment w Waszym życiu, ten moment skrzydeł, ponieważ Wy już wiecie, co jest Wam w stanie tych skrzydeł dodać. Wiecie również, co lub kto Wam te skrzydła podcina. Także zastanówcie się. To jest takie czytanie właśnie, aby rozbudzić Was i zainspirować Was do mm, takiej kontemplacji, co Was uskrzydla, a co Wam jakby odbiera tą moc. Mm, bo odpowiedź na te pytania pozwoli Wam podjąć decyzję, a od decyzji tak naprawdę w życiu zaczyna się najwięcej, ponieważ podejmując decyzję zaczynacie wchodzić w nowe przestrzenie, w nowe projekty i w nową wersję siebie. Macie już odwagę, by te skrzydła rozłożyć do lotu i lecieć, i wstać jak ten feniks z popiołów i lecieć po swoje. Także grupa numer jeden życzę Wam powodzenia, tak? Grupa numer dwa, jarzębina i liść dębu. To jest lampa, moi drodzy. Karta lampa. Karta lampy może tutaj sugerować, abyś, droga osoba, zastanowiła się, czy właśnie potrzebujesz rozjaśnić jakąś ciemność w swoim życiu i czy potrzebujesz jakiejś jasności w jakiejś sprawie, która pochłania cię i która jakby odbiera ci spokój, taki spokój intelektualny, To jest też taki moment, wydaje mi się, gdzie potrzebujesz coś właśnie w swoim życiu y, oświetlić, ale w takim znaczeniu, że poświęcić, poświęcić temu więcej uwagi, tak? Y, skupić się na tym, dać temu uważność, dać temu światło. Y, pamiętaj też, droga osobo, że światło daje, jest takim symbolem otuchy i nadziei. Więc jeśli potrzebujesz w tym momencie otuchy i nadziei, to znajdź coś, co jest tym światłem w Twoim życiu i co dodaje Ci tej dobrej energii, pozytywnej energii. Karta też może mówić o tym, że coś wyjdzie na światło dzienne lub że Ty chcesz, aby jakaś sytuacja wyszła w końcu na światło dzienne. Myślę, że też tutaj masz już ochotę coś ogłosić i nie chcesz już ukrywać czegoś przed innymi. Może być to też taki moment, który mówi o Twoim takim przebudzeniu i że to światło to jest Twoje światło świadomości, że tutaj budzi się w Tobie taka inteligencja i wielki, wielka mądrość życiowa i ona mówi o tym, na co Ty jesteś zorientowana w tym momencie, droga osobo. Ta lampa może też jeszcze sugerować, że coś jest na wyciągnięcie ręki, tak? Pamiętajmy o tym, że jest takie nawet przysłowie, że najciemniej pod latarnią, więc, więc być może coś, czego szukasz, jest bardzo blisko, jest obok. E, może szukasz za daleko, może to, co daje Ci spokój i szczęście, jest na wyciągnięcie ręki. Mm, więc wydaje mi się, że tutaj próbujesz złapać jakiś ukryty sens i dlatego jest potrzebne Ci to światło w życiu. Natomiast wydaje mi się, że wszystkie odpowiedzi są w Tobie, więc tutaj życzę Ci, abyś, tak jak na tej karcie, ta osoba właśnie potrafiła oświecić siebie, czyli zajrzeć do swojego wnętrza i odpowiedzieć sobie na jakieś takie egzystencjalne pytania, czy też aby postawić na siebie w przypadku, kiedy potrzebujesz odpowiedzi i decyzji, w jakim kierunku pójść, na czym się skupić. Światło to też zawsze dobry znak, to tak, tak zwane światełko w tunelu. I może to być dla Ciebie, droga osoba, przede wszystkim znak pomyślności, szczęścia, miłości, opieki losu i, i, i siły wyższej. Także mm, powodzenia, trzymaj się ciepło, droga osoba, z grupy numer dwa. I grupa numer trzy to jest karta tęczy. Karta tęczy, moi drodzy. Tęcza, moi drodzy, no chyba w dzisiejszym świecie najbardziej kojarzy się wszystkim ze społecznością e, o kolorowej orientacji, tak, seksualnej, tak bym to nazwała, ładniej kolorowo.
Bo wydaje mi się, że ta grupa zasługuje w społeczeństwie na szczególne traktowanie, a nie na jakieś tutaj nękanie. No jest to oczywiście moje prywatne zdanie, ale ja uważam, że każdy zasługuje na szacunek i każdy jakby ma inną ścieżkę duszy. Tęcza również może oznaczać mm, szczęście. W hinduskiej kulturze, kiedy widzimy szczęście, to możemy sobie pomyśleć życzenie, tak jak u nas myślimy sobie to życzenie chyba najczęściej w sytuacji, no właśnie w sumie możecie napisać mi, w jakiej sytuacji w Polsce, co tam przynosi szczęście. Wiem, że jak kukułka kuka, to jakieś takie kiedyś były historie, że to jest na szczęście. Coś było z kominiarzem, że jak jest kominiarz, to chwytamy za guzik i sobie życzymy też. No, gwiazdka z nieba oczywiście jak spada, to też sobie życzymy szczęście. Więc tak to wygląda. W wielu mitologiach tęcza ma wszelakie znaczenia i w zależności od tego właśnie, w jakiej kulturze ona tutaj się pojawia, to takie, takież też ma znaczenie. No jest to niezwykłe zjawisko, wydaje mi się. I też tutaj, droga osoba, wydaje mi się, że to masz szczególny moment w życiu. Bo na przykład w Nowym Testamencie była ona zwiastunem apokalipsy, czyli zbawienia, uwolnienia od zła, tak? Od szatana. Więc tutaj może, droga osoba, wyzwoliłaś się, odchodzisz, tak jak ta osoba na karcie, od czegoś, co tutaj cię, może byłaś od czegoś lub od kogoś uzależniona i było ci ciężko i postanowiłaś odejść, bierzesz tą walizkę przysłowiową, tak, i, i, i idziesz w wygodne miejsce, piękne miejsce, tęczowe miejsce dla ciebie. Są też historie o tęczowym moście, który, no wiadomo, symbolizuje przejście na drugą stronę, więc wydaje mi się, że tutaj jest jakiś taki moment u Ciebie w życiu wielkiego przejścia, wielkiego portalu. I tutaj, droga osobo, myślę, że ta, ta karta dla Ciebie może symbolizować właśnie wielką przemianę. Ta karta też oznacza młodość i zdrowie oraz takie odświeżenie i uzdrowienie, więc tu też ona może to u Ciebie symbolizować. Ta karta również może mówić o, o przejściu właśnie na tą drugą stronę. Cały czas to słyszę, że to jest jakieś przejście na drugą stronę w Twoim życiu, tak? Ta karta nawet jest tak bardzo mocno podzielona. Wydaje mi się, że ten etap transformacji tutaj już będziesz opuszczać powoli i przejdziesz do takiej strefy spokojności i miłości. Także no, przede wszystkim taki byłby przekaz. Przekaz też jest taki z tej karty, że wszystko dobrze się skończy, droga osoba, przede wszystkim, tak? Że tutaj wszystko się dobrze skończy dla Ciebie. Um, Przede wszystkim to będzie koniec problemów w Twoim życiu. Pojawią się w końcu dobre osoby. Zakończą się wszelkie niepokoje, choroby. Karta ta też zwiastuje nowe szanse i przede wszystkim dobre zakończenie tej Twojej wędrówki. Jeśli potrzebujesz drugiej osoby wsparcia, to tutaj też karta sugeruje, aby, aby nie bać się prosić innych o pomoc, tak? Także nie bać się prosić innych o pomoc. Takie są dla Was przekazy z tychże trzech kart. Trzymajcie się ciepło. Wszystkiego dobrego. Pa!